Się odcinek spodoba, zostawcie lajka. Uuu, mamy sklep z kilofami, posiadanie 4000 trzeba za tego kilofa. Nie wiem, czy mi się uda. A jak tam pracownicy fedrowali? No zbiorę to, tylko 150. Myślałem, że będzie... Uuu, nagroda grupowa, odbierzemy to. Co dostałem? 32 tysiące. Uuu. Dobra, zbieramy sobie nowy kilof, słuchajcie. Teraz to zainwestujemy. Myślę, że w nowego pracownika. Tu my możemy nawet za 8 tysięcy, 20 tysięcy, słuchajcie, kupujemy ten super kilof w tej grze. Kurde, będę teraz koksiaty. Uuu, patrzcie, jednym hitem pewnie, ale tutaj jadę z wszystkim, słuchajcie, jeden hit. O kurde, teraz to jestem bogaty, w ogóle mogę teraz rozbudować te wyspy. Jasny gwint. Oj, teraz to już, słuchajcie, jest mega. Patrzcie, jak szybko farmię sobie te rzeczy. Ale czekajcie, to ma plus 20, to ma ile? 25 za to dostaję, czy 50? A za to 20. Może też pootwieramy sobie nowe pety, słuchajcie. Bo by też warto było to zrobić. Chodźcie i zrobimy sobie opening, to sobie sprzedam. Kurka, jeszcze jakby tu był jakiś taki, wiecie, kliker, że mógłbym klikać, to by było totalnie kozacko. Ło, kurka. Dobra, sprzedajemy ten kamień. Możemy też pracownika, ale tylko 8000 to jest dużo. No, ale chciałbym pety sobie tu odkryć. Dobra, mamy ile? Dostaniemy? 14k. Krok tutaj, błyszczące. A, to możemy ulepszenia zrobić. Patrzcie, możemy szybciej się poruszać. Możemy szybszy czas, zwiększy szybkość, z jaką twoje materiały odrastają. Okej, to jest bardzo tanie. Zwiększa szybkość, z jaką pracują twoi pracownicy. Ej, to jest mega tanie. Zwiększa szansę złotego kamienia. Ej, to jest mega tanie. Ale super, słuchajcie. A my tu rebirthy w ogóle, rebirthy tu są, odrodzenie. Patrzcie, 1 milion trzeba. <clears throat> Jak to wpłynie na mój postęp? Następny mnożnik odrodzenia razy 2. Obecny mnożnik, okej. I teraz pety. Tu mamy jajka za 300, 100k. Kurka, potrójny włas. No dobra, kupmy jedno jajko, zobaczymy. Często. New Discoveries, patrzcie, odkryliśmy nowego peta. Tu mamy byka. Czemu to jest napisane byk? To przypomina psa, to jest kot. Powinien być pies, a nie byk. Dziwne to jest, słuchajcie. Czy wam to... A nie, bo to byk, rzeczywiście, tylko wygląda jak pies ten byk. Ma rogi. <clears throat> Tu jest kot. No dobra, my możemy zrobić potem shiny z tego prawdopodobnie, nie? Czy jakieś złote, czy coś. Mamy psa. Zaraz sprawdzimy to, słuchajcie. Tu jest zdrowie. Portal kamiennego bossa. A, tu jakieś kamienne bossy są. Kurka, możemy zrobić błyszczące. 60%. <coughs> To jeszcze otwórzmy parę jajek. Słuchajcie, otworzymy parę jajek i zrobimy sobie mega koksa. Dobra, jeszcze raz. Dobra, lis. O, to jest nowy. 15% jest na lisa. Okej, mamy kolejnego byka. Chwycimy byka za rogi. Słuchajcie, okej, mamy lis. O, kolejny lisek.
<coughs> No ale jakbym dostał królika, to by było naprawdę mega kozacko. Zobaczymy, jak mocne są teraz te pety. Ulepszymy sobie. Uuu, ten tu ma jakieś pająki. Czemu byk mam tylko 3 byki, słuchajcie? Dziwnie to Czy ja... Ile ja mogę tych zwierząt mieć w ekwipunku? Dużo. To czemu mi to tam nie uznaje tego? Słuchajcie. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze. Królik, patrzcie, z rzadki króliczek. No to już jest dobrze, jakbyśmy go zrobili na shiny. Mamy kolejnego lisa. Jeszcze byśmy tutaj musieli tu dropnąć kotek. Dobra, i mam nadzieję, że dropnie kotek, lis. No dobra, sprawdźmy teraz, czy będę mógł sobie ten ulepszyć to na błyszczące. Ok. 80%, zobaczmy. Próbuję. I czy się uda? Porażka na 80%? No nie gadajcie. Jesus Christ, moi drodzy. Wyposażmy się w najlepsze. No króliczki u mnie są najlepsze obecnie. No dobra, no otwórzmy jeszcze. Znowu lis. No chciałem zrobić shiny, słuchajcie. Ale no niestety, okej, mamy pies. Często, że często wypada pewnie. Królik, kolejny, uuu. Ej, to mam niezłe szczęście, jak tu mamy tyle królików i tyle lisów. To jest jakiś buścik? Mamy jakieś zwiększone szczęście czy coś? Tak to wygląda, słuchajcie. No chciałbym tego shiny peta zrobić w końcu. Jezu, jak ktoś tam ma zrobione. Dobra, zróbmy. Tu już mamy shiny. Patrzcie, 100% to mi się już uda. Sukces, pięknie. Mogę coś jeszcze? No mógłbym te byki, ale to... A zróbmy byki, a czemu nie? Słuchajcie, 80% to jest dużo. No i właśnie. Wyposaż. Patrzcie, tu jest błyszczący kot. Dobra, a czekajcie. Czekaj, czekaj, czekaj. A ten co to jest? Błyszczący. A, okej. Dobra. Następna nagroda za 3 godziny. Patrzcie, teraz tu możemy jechać z tematem. Cyk, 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 te skały. Od razu sobie ulepszymy. Uuu, zielone. Patrzcie. Dobra, ulepszamy to. Tu są jeszcze kolejne. Na hita je biorę, na jeden ten. Uderzenie kilofem na jedno. Jezu, jestem mega mocny. Tu jeszcze sobie zwiększymy. Tylko 30, 30. Aha, bo to się sumuje. Dobra, to 30 dostaję za to, jak mnie mam. O, tu jest złote. Możemy też iść w te ulepszenia. Ciekawe, czy ulepszenia zostają. Tak swoją drogą. Tu dostajemy 30, a tu 25, ok. Dobra, to możemy po drodze jeszcze sobie to klikać. Tu jest złote. Pracownicy, odbierzemy sobie to. I oczywiście idziemy to sprzedać. Mam 1400. Proszę bardzo, dostaniemy ile? 12 kat. Możemy iść w ulepszenia. Prędkość gracza, od razu sobie ulepszę, słuchajcie, 10 na 10. Złote kamienie, proszę bardzo. Teraz szybciej biegam. Mam nadzieję, że to zostaje w sumie. Uuu, ile złotych kamieni teraz leci.
Okej, to mi się podoba, słuchajcie. Ciekawe, czy jakbym... O, słuchajcie, tak chyba nie, tak jest szybciej chyba. Cyk, cyk. Muszę się do tego zbliżyć. Tak swoją drogą. Ciekawe, czy są tu kilofy, które się nie niszczą, jak zrobimy rebirtha, to odrodzenie. Tak swoją drogą. Dobra, tu są złote, zobaczcie. Uuu, ale złotych. Dawać mi to plus 60. Ale dostaniemy teraz, słuchajcie. Idę to od razu znowu sprzedać. Tutaj jak tam pracownicy? Tylko 75, panowie. Coś się mi tu lenicie, z tego co widzę. 7,3 tysiąca. Dobra, tu mamy prawie maksa już zrobiony. Szybszy czas tarła. Zwiększa szybkość, z jaką twoje materiały odrastają. To mi się podoba. Tu już mamy maksa. <clears throat> A tu w ogóle nikt u mnie rebirtha nie ma. To ciekawe czemu. No ciekawe czemu nikt nie ma rebirtha. Wow, o wiele więcej tych złotych. O kurka, tu będziemy mistrzami świata, słuchajcie, w tym. O wiele więcej złotych, ale tutaj dostaniemy. <clears throat> Cyk, cyk, ja to sobie sprzedam, będę bogaty. O, tu jest złoty. Dawać mi te złote. Chociaż te początkowe się nie... O Jezu, ile złotych. Ja ci gwiżdżę. Super, patrzcie, słuchajcie, będę najbogatszy. Ale tu i to szybciej odrasta. Patrzcie, co tu się dzieje. Jesus Christ, dobrze. Musimy teraz w pracowników, słuchajcie, zainwestować. Jak tam? No, 160, lepiej im idzie. Teraz ich tutaj wzmocniłem. Patrzcie, teraz 15 tysięcy. Ulepszamy sobie to. A to aż 25. Patrzcie, pracownicy będą szybsi. Proszę bardzo. No to teraz idziemy jak burza. Pracownicy tu będą ostro działać. Szkoda, że im się kilofów nie uda ulepszać. Może się da. Słuchajcie, cyk, cyk i to będzie teraz szybciej odrastać. Dobra, lecimy z tym. I myślę, że teraz weźmiemy sobie jeszcze jednego pracownika, ulepszymy. Znając życie. Teraz jak kupię to i wiecie co? Lepsze skały trzeba zrobić. Myślę, że teraz nie robimy ulepszeń, tylko to, co sprzedam, zainwestuję w nowe miejsca i lepsze skały. Prawdopodobnie. Zobaczcie, bo te złote tutaj dostajemy 1000 już. Ja bym kupił nowego pracownika tak swoją drogą. Dobra, mam 1400, mogę tutaj jeszcze te poniszczyć. Tylko 15 ci pracownicy. Coś mi tu nie odpowiada, coś tak wolno to pracują. Dobra. Okej, idziemy tutaj, słuchajcie. Idziemy sobie tu. Kupimy kolejnego pracownika, proszę bardzo. Następny pracownik Jerry. Jerry Berry. Tu ulepszamy. U. Dobra, teraz 40 te kamienie.
Uuu, ile złotych. Po 80 idą. O kurka, no to tu mamy dużo lepiej, słuchajcie. 80. Jesus Christ, tutaj to, słuchajcie, jesteśmy bogaci. <coughs> Dobra. Jak tam pracownicy? Fedrują mi tu? 15 tysięcy następny. My to z moim synkiem w tą grę gramy. Także ja mu tu muszę ulepszać to wszystko. Większa szybkość, z jaką pracują twoi pracownicy. Patrzcie, ulepszymy to. Mamy maksa. Dobrze. To już wszystkie praktycznie ulepszenia mamy. Pracownicy teraz będą o wiele szybciej pracować. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nam się to zwróci. Cyk, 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 cyk. Patrzcie, kurka wodna. Patrzcie i płaczcie. Płaczcie. Idziemy jak burza, słuchajcie. No i muszę mapę ulepszyć przede wszystkim, bo no i może ta regeneracja w sumie. Ulepszymy regenerację, żeby te skały szybciej odrastały. Zrobimy ulepszenia na maksa. Patrzcie. Jesus Christ, dobrze mi idzie. Ładnie, pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie. Cyk, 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 cyk. Ale, ale super. I raz, dwa, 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 i raz, dwa. Pięknie. 2000, prawie 3000, słuchajcie. Poszło ładnie. Sprawdźmy, jak pracownicy teraz idą jak burza. Pięknie. Sprzedajmy te kamienie. Mamy 26 tysięcy. Teraz możemy to ulepszyć. Mamy max. Pięknie. I teraz, słuchajcie, zainwestujemy. Jest w ogóle boss. Czekajcie, da się tu w ogóle podejść? Jak to wygląda? 5000. O co tu chodzi, słuchajcie, bo nie rozumiem tego.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Mamy 12 tysięcy. Ja tu muszę klikać i to niszczyć. Idziemy to sprzedać.
Ignorance is bliss.
Nic nie zarobiłem. No nie wiem, dziwne to. Muszę mieć lepszy kilof, tak czy siak, słuchajcie, lepszy kilof. Kupujemy pracownika, czy mnie stać? Nie stać mnie, ale zrobimy sobie lepszą wyspę. Będziemy teraz zarabiać o wiele więcej. Patrzcie, ile złotych tu jest. O proszę, cyk. No, tu już jest ile? 45 tylko. Jak widzicie, no te skały złote się lepiej opłaca. Trzeba będzie kilof, moi drodzy. Kilof trzeba będzie zainwestować, niewątpliwie.
Tak, przede wszystkim w kilof musimy zainwestować, słuchajcie. Potem, na razie mogę to kupować, zobaczcie. Cały czas. Tu kupimy, tu są te zielone. Ale mogę tak iść, słuchajcie, cyk, cyk. To jest najlepsza metoda. Ja wam tu opracuję najlepszą metodę, zobaczcie. I cyk, i cyk, podchodzimy, i podchodzimy, i podchodzimy, i podchodzimy. I tak samo tutaj. I raz, i dwa. No, idziemy to sprzedać teraz, słuchajcie. Sprzedamy sobie to. Pracownicy jak tam? No 400. Pięknie, pięknie pracownicy. Cyk. Ile mamy? 31K. No to bierzemy jeszcze jednego pracownika. Proszę bardzo. Kolejny pracownik będzie tutaj pracował. A jak tam z kilofem swoją drogą? To mamy moc 48 tysięcy. To ma 20. Jaki topór! Elektryczny pickaxe! Aż go zrobię screena tutaj, słuchajcie. Czyli musimy nazbierać trochę i będę mógł go kupić, ten elektryczny pickaxe. Ej, fajny ten tryb, podoba mi się, fajnie, fajną tę grę Wojan zrobił, naprawdę. Mega super. O nie, bo tu kupuję tą ziemię. Przez to, że nachodzę te klawisze. Kurka, i teraz muszę pozbierać więcej. Trochę słabo. No nie, znowu mi się kupiło. Wydaję na marne pieniądze. A ja chcę tego pickaxe'a zrobić. Tak się... O, złota skała. Ale tylko plus... Czemu to dostajemy więcej, słuchajcie? Z tych skał. Jest więcej, a z tamtych powinno teoretycznie być jeszcze lepiej. A nie jest. Dziwne to. Wyspa na 30. A jak jest to odrodzenie? Odwróć się za 1 milion. Aha, i mogę wyspę zrobić na maksa. Wtedy. Tak mi się to wydaje. Dobra, chodźmy. Nie ma, że boli. Sprzedajmy sobie to. Jak tam nasi górnicy? No, ładnie, ładnie. 800 nazbierali. Powiem wam, że nie byle co. 35K, 46. Dobra, mamy kill off. Nawet lepsze może. A już nie ma lepszych. A to jest 200 tysięcy. Dobra, a to jest 80. A, widzieliście? A, do wody wpadłem. Jesus Christ. <laughs> Czyli musimy mieć aż więcej. Dobra, ale górnika kupimy kolejnego. Proszę, niech tu fedruje. O, oni tu już są dalej. Zobaczcie, słuchajcie. Oni są już dalej.
Także nieźle. Mam nadzieję, że będzie nowa aktualizacja w tej grze. Ciekawe, czy ileś tam rebirthów trzeba będzie zrobić. Może zrobimy sobie trochę, pospeedrunujemy ten tryb Wojana. Mam nadzieję, że będą tutaj częste aktualizacje w tym trybie. Byśmy sobie pograli. No nie wiem, czemu to jest 45, jak myślicie? A to? 50. A tylko 100. Czemu to jest takie bogate? A może mi się wydaje, bo to jest 40, a to jest 80, a to 90. Okej. Nie, rzeczywiście jest więcej, to mi się wydaje, tylko tutaj szybciej jest, bo jednym klikiem ja to niszczę, nie? A to się dodaje jakby. W sumie razem, tak, się liczy. No dobra, idę to sprzedać teraz. No, ci moi górnicy tutaj farmią, fajnie. Mamy ile? 3,3. A, nie wziąłem od górników, słuchajcie. Może zrobimy tych górników na maksa, kto wie. 34 tysiące. Chociaż może pozbierajmy na ten, słuchajcie, za 80 tysięcy, co? Będzie nam się szybciej farmić, a potem ulepszymy górników. Będzie kozacko, zobaczcie. Ciekawe, czy pety mi się też usuwają. Tak swoją drogą. Jak myślicie, pety się też usuwają? Dobra, zróbmy sobie tak, żeby potem nie blokować sobie. Dobra, idziemy tak. Raz, dwa. Ej, tu jeszcze dalej mogę iść? O kurka, tu jeszcze dalej można, patrzcie. A nie, tu już jest koniec. Na szczęście. O nie, bo kupiłem tę wyspę tutaj. No dobra, ale zrobimy sobie wszystko na maksa. Na tej wyspie. W ogóle ktoś tam jest... A, więcej kamienia ma i pod tym względem. A tak to słuchajcie, patrzcie, jestem na pierwszym miejscu w tej grze. Nie jest źle. Cyk, cyk, cyk. Dobra, czy będę w stanie już teraz to kupić, słuchajcie? Jestem ciekaw. 4000 mam. O, ci górnicy aż tutaj przychodzą. To jest mega, bo dzięki temu będę zbierał tego jeszcze więcej. No i teraz kupujemy ten giga kilof. Słuchajcie, 88k. Kupujemy go. Mocy. Pyk. Posiadane. Dobra, zobaczmy teraz, jak mi pójdzie. Zobaczmy, jak to tam będzie fedrowane.
O, za jednym razem, patrzcie, cyk, cyk. Tu też za jednym razem? Tak. Uuu, elegancko. To rozumiem, tu mogę za 4K. Patrzcie, i to nawet to za 4K mogę. Okej, kupmy jeszcze jedno. Ej, ładnie. Ale gierka chyba jest troszkę za głośno, nie? Może nie. Teraz musiałbym ulepszyć górników prawdopodobnie, słuchajcie. Ale szybko to idzie. I zainwestujemy w nowe pety, będziemy otwierać, słuchajcie. Zobaczcie, jestem na pierwszym miejscu teraz. No. Ile tam? 888, pięknie. Ile te jajka tu kosztują? To K. To K. No to drogie. Kolejny górnik i następny za 70. No dobra, słuchajcie, pięknie nam to poszło. Następne kupimy sobie górnika, potem pozbieramy na te pety, tak mi się wydaje. Także do zobaczonka, trzymajcie się, cześć.